Jak się czujecie w parze?
Co za pytanie! <laughs>
On ma najlepsze pytanie.
Krótko się znacie, ale jak się czujecie?
Krótko.
Pierwsze wrażenia.
Pierwsze wrażenia to może niech się wypowie moja gwiazda.
Dobra.
Tak, a dlaczego ja? Nie, ja, ja powiem bardzo krótko. Na pewno jest mega energia między nami, będzie fajna chemia. E, o tak, dobra, już tam patrzę. No widzicie, co się dzieje. My już, my już się uzupełniamy w tej chwili.
Tak.
Na pewno mamy bardzo pozytywne nastawienie. Jesteśmy ludźmi, którzy są bardzo weseli. Tu zresztą <laughs> widać, nie można jednego zdania skończyć, żebyśmy się nie śmieli.
Tak.
Także to dobrze wróży, bo co by się nie działo na, w całym tańcu i dokąd my dojedziemy, to na pewno jesteśmy bardzo pozytywni.
Będziemy się bawić.
Będziemy się bawić.
No to krótki test wiedzy przed wami.
O.
Lenka, czy wiesz, w jakim zespole śpiewa Radek?
Oczywiście akcent. <laughs> Weekend.
Radek, czy wiesz, w ilu edycjach wystąpiła Lenka?
Nie wiem.
No, wiedziałam.
Nie, to jest trudne. A ty pamiętasz?
No to oczywiście, że pamiętam, bo to tego tyle nie było.
No,
Dobra, no to w ilu Lenka?
ilu właśnie?
W czterech to jest moja piąta.
Już odpowiadam, w czterech, to jest piąta.
Okej, to może łatwiejsze pytanie o Lence, czy wiesz, jak nazywa się jej mąż?
Jasio!
O, <laughs> brawo!
Pewnie, że... Pewnie.
Brawo!
A ty, Lenka, wiesz, jak się nazywa żona... E...
Oczywiście Dorotka. Nie Dorota, ale Dorotka.
A wiesz, ile... Okej, a wiesz, ile Radek ma dzieci?
Dwójkę.
A pamiętasz imiona?
E, poczekaj. Kuba, a ten drugi Norbert.
Mm? Nie, no.
Wow! Ej, Lenka, dużo wiesz o Radka.
Wow.
Wiesz, w jakim programie Polsatu brał udział?
Ja czytałam w Google wszystko. Oczywiście historia naszego życia tam, gdzie ja.
E, no, o innym mi e, chodziło.
To Malaj.
Story of my life, tak.
A taki z wodą?
Historia naszego... A, Splash, Celebrity Splash.
Mhm.
Ale historia naszego życia to ty nie wiedziałeś, co? Ha, to kto tu prowadzi? <laughs>
Taki, taki, taki z wodą.
Taki z wodą.
Nie, bo to była podpowiedź dla ciebie, że taki z wodą, żebyś wiedziała.
E, patrz.
No ja przecież wiedziałem o tym.
Tak, Celebrity Splash. Był drugi w półfinału, gdybyś chciał, wyprzedzam pytania. Dobra, teraz ty.
No, dobra.
Pytanie o Lence. Z jakiego kraju Lenka pochodzi?
No, no uwielbiam piwko z tego kraju.
No nie.
No, ja, Praga jest przepiękna, no. A pochodzi z Ostrawy w ogóle.
O!
Wow!
O, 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 z Czech z Ostrawy nawet, wiesz?
No dobra, to... No to znacie się bardzo dobrze, będziecie mieli więcej czasu, żeby się poznać.
Nawet.
To jak pierwszy trening poszedł Radkowi? Bo wiem, że już mieliście.
To ja mam chyba mówić.
No pewnie, proszę cię bardzo.
To wiecie, pierwszy trening to jest trudno opowiadać, no bo to nie ma co robić jakieś...
To nie ma treningu, można powiedzieć, nie?
<laughs> Nie, bo to, to jest na, na, naprawdę teraz taka próba dopiero. I wiesz, zapytaj nas później, bo teraz jeszcze nie chcę robić żadne, jak to się mówi po polsku, takie już zamykać się na coś, spekulacje, o dziękuję ci, tylko po prostu y, jest zabawa, ale musi być ciężka praca też.
Spekulacji, spekulacji jakieś, tak?
I to, to jest po prostu długa, długa droga przed nami. Y, teraz cały miesiąc, więc y, no tylko pozostawić y, to w, y, i zobaczymy.
Mhm.
No, no zobaczymy.
I zobaczymy.